Kartki Pełne Życia to akcja, dzięki której zbierane są pieniądze na pomoc dzieciom na całym świecie. sześćdziesiąte urodziny kartek Unicef to doskonały moment, aby odświeżyć ich przesłanie i dać ludziom szansę wspólnego działania na rzecz potrzebujących dzieci. Stworzenie strony internetowej w w w kropka kartki pełne życia kropka p l, na której możliwy jest zakup specjalnie oznaczonej kartki oraz stworzenie własnego profilu pozwalającego śledzić losy kartki na świecie. Każdy z adresatów proszony jest o zamieszczenie informacji o tym, dokąd kartka dotarła i przesłanie jej dalej do kolejnego przyjaciela za pośrednictwem specjalnie stworzonej strony internetowej. Drogę, którą przebyła kartka, można śledzić za pomocą aplikacji Google Maps, a szczegółowe informacje o największych dokonaniach kartek umieszczane są na Facebooku i YouTube. Każdy z użytkowników ma możliwość dodawania filmików, zdjęć czy komentarzy opowiadających historię jego kartki. Dzięki temu możliwe jest obserwowanie trasy każdej z kartek i poznawanie przyjaciół swoich przyjaciół, którzy pojawili się na drodze kartki. Dzięki wsparciu znanych postaci życia publicznego, jak na przykład Wojciech Mann czy Marcin Gortat, idea kartek pełnych życia wzbudziła ponowne zainteresowanie mediów. Po zaledwie dwóch tygodniach działania strony kartki przemierzyły ponad sześćdziesiąt tysięcy kilometrów i trafiły do tak egzotycznych miejsc jak Nowa Zelandia czy Południowa Afryka.